Pierdolone.
Nienawidzę złodziei. Persa napierdalam na tym teraz. No a, nie mogę mówić. Ty jesteś... Zapomniałem.
Ale dzieciaku, ja mam dostęp do wszystkiego.
Ale stara ci kurwa z ducha. A, masz dostęp do wszystkiego? A do listy?
Tak.
No właśnie, kurwa. Dostęp to masz, kurwa, do karczmy w Karkahan.
No miałem, dzieciaczku.
Miałeś, miał, miał i miał, miał.
Miałem, kurwa, dzieciaczku.
Czekaj, bo legę latam. Miał, miał i miał, miał.
Chłopie, ja z 200 kont sprawdziłem.
Miał, miał i miał, miał.
Ja skamowałem.
A, jesteś złodziejem. Prawda?
Windscribe, kurwa. Ale pchino, to ty jesteś skamerem.
Ja nienawidzę złodziei. No, ja bym nie miał sumienia, żeby kogoś okraść.
Kim ty jesteś?
Ja bym nie miał sumienia, żeby kogoś okraść, mówię. Co mi tak reaguje?
No a jednak. Jednak oskamowałeś ludzi. O, kurwa. Po prostu, kurwa, miałem dostęp do kont.
Jebać.
Ty też, Bubek, słyszałem, że miałeś.
No jak?
Wiesz, że raz chłopie wpadł, kurwa, mi 370 na publiku?
No, a wiesz, że to wpadło Kuberatorowi.
Ale mi też wpadło, dzieciaczku.
O, Lega, no.
Tylko że...
Lega, pa, pa, pa. Na live'ie. <laughs> Mam live odpalonego.
Ta?
No. <laughs> Będzie reakcja na legendę.
Margonem czy co?
Na wszystkie profy, mam 10% na to.
Ne.
I odpaliłem live'a szybko na bicie tego persa.
Go.
<laughs>
Ale masz live'a czy odcinek?
No, odpaliłem bufek szybko, pa, łapię. Live'a, bo niechcący odpaliłem. Pa, mam 10%, łapię to. Moje, please.
Masz?
Mam! O kurwa, na 10%.
Bez kitu masz?
<laughs> Mam! Ale się podnieciłem. 10% miałem.
No ty live'a nie masz padalcu.
Na live'ie z widzami. Mam. Czekaj, mam?
Nie masz, bo jest.
Mam, mam,